Witam Państwa serdecznie, Tomasz Pruczkowski, firma Sabur. W dniu dzisiejszym chciałbym przedstawić Państwu ten oto mały moduł, kompaktowy moduł. Jest to tester sieci. Tester sieci od firmy ATIM, naszego wieloletniego partnera w dziedzinie komunikacji bezprzewodowej i I O T. Czym jest ten tester sieci? Tester sieci służy do zbadania jakości sygnału w sieciach LoRaWAN i Sigfox, a także sygnału odbieranego od tych sieci. Jak wygląda to urządzenie? Właściwie niewiele jest tu do ukrycia. Jest przycisk, za pośrednictwem którego następuje wysyłanie sygnału do odbiorników LoRaWAN, na przykład do bramy LoRaWAN. A następnie sygnał, który jest zwracany z sieci, jego jakość jest sygnalizowana za pośrednictwem diody, która właśnie teraz miga. Natomiast legenda mówiąca o tym, jakiej jakości jest sygnał, jest przedstawiona tutaj kolorystycznie. Czyli jak jest bardzo dobry sygnał, to mamy dioda świeci na zielono, a jak jest zły, to na czerwono. Kiedy i po co używać takiego testera? No, szczególnie używamy takiego testera, kiedy potrzebujemy zbadać tą sieć, w szczególności w trakcie montażu bądź przed montażem urządzeń. To urządzenie pozwala nam wykryć słabe punkty zasięgu sieci i zdecydować o montażu urządzenia w odpowiednim miejscu, na przykład czujnika do pomiaru przykładowo temperatury. Moduł jest kompatybilny z platformą I O T od firmy ATIM. Możemy go zintegrować w kilka kliknięć do tej platformy i następnie w postaci webowej już monitorować jakość sygnału. Także w przyszłości, kiedy by na przykład doszło do problemów w danej lokalizacji z czujnikiem, czy czujnik miałby zostać przeniesiony. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia, do widzenia i zapraszam do kontaktu.